No hej, przychodzę do Was na moment, żeby powiedzieć Wam o książkach. Powiem Wam o dwóch mm, ostatnio przeze mnie przeczytanych oraz o jednej, w której jestem w trakcie. Zacznę może na początku od takiego małego dzieła sztuki. Są to Śnieżne kamelie. Tak wygląda ta książeczka, jest generalnie niewielka, jak widzicie. I jest to czwarty tomik z takiej poetyckiej serii autorstwa Patrycji Hiodo-Malewskiej oraz Hiroshiego Hyodo, czyli jej taty. Ja Patrycję obserwuję już jakiś czas, tworzy przepiękne rzeczy, uwielbiam jej wrażliwość, jej subtelność, śledzę jej filmy na YouTubie. Ona dużo mówi o tej kulturze japońskiej, ponieważ jej mama jest Polką, a tata właśnie pochodzi z Japonii, więc no, świetnie jest się dowiedzieć czegoś o tej kulturze, o piciu matchy, o, o tych wszystkich właśnie napojach, daniach. Uwielbiam, uwielbiam i śledzę i właśnie bardzo chciałam ją wesprzeć, ponieważ tutaj właśnie są jej teksty, to jest generalnie haiku, czyli takie bardzo krótkie teksty, one są też w bardzo konkretny sposób napisane, ponieważ tutaj liczą się sylaby. pięć, siedem, pięć. Tak to mniej więcej wygląda. Nie wiem, czy to zobaczycie. O, chyba tak. Tutaj mamy właśnie po polsku, a tutaj po japońsku i to jest świetne. <laughs> Bardzo, bardzo fajnie, że jest tutaj również właśnie po japońsku przetłumaczone. I tak, uwielbiam wydanie. Uwielbiam wydanie. W ogóle cała ta seria, ponieważ to jest seria, w której są cztery pory roku. Kupiłam również sobie wiosnę i powiem Wam o tej książce wiosną, kiedy ją przeczytam. A teraz właśnie bardzo zależało mi na tej zimowej wersji. No jest wydana prześlicznie. Tutaj ma taką obwolutę, chyba mogę to tak nazwać. Bez obwoluty wygląda tak, również przepięknie. Ten kwiatuszek tutaj jest tłoczony, więc no naprawdę jakby wydanie jest moim zdaniem na bardzo wysokim poziomie.
To wygląda po prostu pięknie, dlatego uważam, że jest to dzieło sztuki. Noszę to ze sobą w torebce, dzięki temu, że jest to mały format, to mogę to po prostu wszędzie mieć i bardzo mi się to podoba. Oprócz Patrycji i jej taty, w tych tomach w ogóle, nie tylko w tym tomie, swoje haiku zamieściły również inne osoby. Tutaj nie wymienione na pierwszych stronach, ale z tego co wiem, tutaj pod koniec wymienione są ich nazwiska. Świetna sprawa. Jeśli chodzi o same te teksty, są bardzo krótkie oczywiście, bardzo takie wrażliwe. Moim zdaniem świetne. Ja jestem bardzo wrażliwa. Ja uwielbiam detale, ja uwielbiam takie codzienne, małe rzeczy, piękno roślin, piękno drzew, piękno natury, piękno codziennych przedmiotów, które nas otaczają, piękno również pór roku. I tutaj ta zima jest przedstawiona no, przepięknie. Na przykład otworzyłam sobie taką random, randomową stronę. Złotego liścia grudzień oszronił srebrem, gdy śnił pod drzewem. I to są właśnie tego typu teksty. Myślę, że nie dla każdego, ale dla osób właśnie ceniących sobie taki spokój, właśnie do, do, takie docenienie chwili, to myślę, że to będzie coś wspaniałego. No i to wydanie jest piękne, tutaj również ma złocenia, bo nie wiem, czy o tym powiedziałam. Wspaniałe. Bardzo, bardzo cieszę się, że mogłam się zapoznać właśnie z tym tomikiem. Planuję sobie oczywiście dokupić też kolejne pory roku. Natomiast drugą pozycją, którą skończyłam czytać, wydaje mi się, że wczoraj albo przedwczoraj, W północnym lesie. Coś bardzo, bardzo dziwnego. Absolutnie nie spodziewałam się tego po tej książce, patrząc na okładkę. Wydawało mi się, że, ona, że to będzie taka przyjemna opowieść, w której dużą rolę odgrywa natura, właśnie roślinność, ale generalnie wyobrażałam sobie, że to będzie taka bardzo przyjemna, urocza opowieść, a nie. To jest tak osobliwa historia. Tutaj jest tyle jakichś tajemnic, mroku, szaleństwa. Jest to generalnie historia o żółtym domu w lesie, przez który to dom przechodzi wiele osób. Na przestrzeni lat mieszka tam mnóstwo różnych ludzi, poznajemy ich życie, ich troski, ich po prostu historię i to, jak im się w tym domu żyło. To wszystko jest, tak jak wspomniałam, dodatkowo dziwne, owiane takim nawet czasem dyskomfortem, takim niekomfortowym troszkę uczuciem, właśnie szaleństwem, osobliwością. Coś tak innego niż to, co czytam zazwyczaj, a dodatkowo napisane przepięknym językiem i oczywiście tutaj ogromną rolę ma ta przyroda, która pochłania to wszystko, co zostaje z tych mieszkańców tego żółtego domu. No te historie są absolutnie fenomenalne. Pomysł w ogóle na fabułę, no uważam, że świetny.
Nie była to taka do końca dla mnie komfortowa książka, dlatego też oceniłam ją, może tak gwiazdkowo Wam powiem, na cztery gwiazdki, cztery na pięć, więc bardzo mi się podobała. Może niektóre te historie mi się odrobinkę dłużyły, dlatego też właśnie ta gwiazdka tutaj została przeze mnie odjęta, ale ogólnie naprawdę coś wspaniałego. Bardzo Wam polecam. Cieszę się, że przeczytałam tą książkę i na pewno będę o niej długo myśleć, ponieważ no tak dziwnej rzeczy to nie czytałam już naprawdę od dawna. Także jeśli lubicie, to serdecznie Wam polecam. I coś, co czytam aktualnie. W zasadzie jestem tak naprawdę teraz w trakcie dwóch książek, ale powiem Wam tutaj parę słów dosłownie o Labiryncie Duchów, o tej cegiełce, do której zbierałam się bardzo długo, żeby ją przeczytać. Troszkę dlatego, że nie chciałam się żegnać z tą serią, bo jest to ostatnia część serii o cmentarzu zapomnianych książek, mojej absolutnie ulubionej serii. Moją ulubioną książką jest Cień Wiatru, czyli pierwsza część, chyba mogę to tak powiedzieć. Chociaż tak naprawdę tutaj autor zaznaczał, że nie ma to znaczenia, w jakiej kolejności będziemy to czytać. I trudno było mi się jakoś tak z tą historią pożegnać, tak bardzo przedłużałam to moje czytanie, ale w końcu no bardzo chciałam, już stęskniłam się za tym światem. Zdaję sobie sprawę z tego, że jest to tak potężna lektura, że ja to będę czytać prawdopodobnie dwa miesiące, więc na spokojnie jestem aktualnie na sto pięćdziesiątej stronie i tak sobie powolutku ją czytam. E, póki co podoba mi się, chociaż em, zauważyłam, że dużo tak jakby wolniej się rozkręca. Jestem na sto pięćdziesiątej stronie i tak naprawdę nie wydarzyło się tutaj jeszcze mm, za dużo. Wydawało mi się, że w poprzednich właśnie częściach ja od razu byłam bardzo taka zaangażowana w tą fabułę, od razu działy się rzeczy i ja po prostu nie byłam w stanie się oderwać od tej historii, a tutaj tak bardzo powolutku się to rozkręca, dlatego też tym bardziej na spokojnie sobie to czytam. Może następnym razem Wam o niej powiem, jak będę na przykład w połowie, żeby już powiedzieć coś więcej, no bo za szybko jej nie skończę. Także, także tak, ale czytam teraz i naprawdę ogromnie się z tego cieszę. I to tak naprawdę tyle. O tych książkach chciałam Wam powiedzieć, a o następnych będę mówiła Wam już w kolejnym filmie. Bardzo Wam dziękuję za tą chwilę. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Życzę Wam miłego wszystkiego i wesołych świąt, bo to jest ostatni film przed świętami. Także jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. Miłego wszystkiego. Do następnego. Na razie.